Drodzy bracia i siostry, pozdrowienia. Dzisiaj chcę podzielić się czymś głęboko intrygującym, co odkryłem podczas moich studiów nad objawieniami w Medjugorje i trzema dniami ciemności. Matka Boża obiecała ostrzec nas na tydzień przed tym wydarzeniem i właśnie o tym chciałbym opowiedzieć. Niedawno natknąłem się na fascynującą historię o przesłaniu otrzymanym przez franciszkańskiego brata Davi Lopesa podczas pielgrzymki do Medjugorje. Według niego, wiadomość ta została przekazana bezpośrednio przez Dziewicę Maryję. To, co czyni tę wiadomość szczególnie interesującą, to fakt, że dotyczy ona 3 dni ciemności, tematu poruszanego przez różnych świętych i wizjonerów na przestrzeni dziejów. Jednak to, co wyróżnia tę wiadomość, to fakt, że nie została ona odebrana przez zwykłych widzących Medjugorje, co doprowadziło niektórych uczonych do przypuszczeń, że objawienie to może być powiązane z tajemniczym 10. sekretem Medjugorje, który wciąż pozostaje ukryty. Ta możliwość otwiera nowe perspektywy na znaczenie objawień i orędzi w Medjugorje. Ważne jest, aby pamiętać, czego Kościół katolicki naucza w paragrafie 67 katechizmu. Paragraf ten mówi nam, że prywatne objawienia, takie jak te dotyczące proroczych wydarzeń, nie są częścią depozytu wiary. Są one dane, aby pomóc nam pełniej żyć wiarą w określonych momentach. Jednak odbiór tych objawień jest różny u różnych ludzi. Niektórzy decydują się w nie nie wierzyć, podczas gdy inni interpretują 3 dni ciemności symbolicznie, rozumiejąc je jako 3 lata lub 3 wielkie wydarzenia, które będą miały miejsce. Zanim rozpoczniemy naszą historię, chciałbym poprosić Was, jak to jest w zwyczaju na naszym kanale, o pozostawienie swoich imion w komentarzach, abyśmy mogli uwzględnić je w intencjach podczas odmawiania Różańca Świętego. Proszę również o podzielenie się tym filmem z rodziną i przyjaciółmi, pomagając w ten sposób promować nawrócenie i zbawienie dusz. Przejdźmy teraz do historii. Brat Davi Lopez, franciszkanin, który cierpi na porażenie mózgowe i zmaga się z dużymi trudnościami w chodzeniu i mówieniu, podzielił się swoim niezwykłym doświadczeniem w 1992 roku z dziennikarzem Wayne'em Weiblem, który opublikował artykuł na ten temat w biuletynie Medjugorje. Brat Davi relacjonował, że gdy odmawiał różaniec i rozważał czwartą tajemnicę bolesną, wydarzyło się coś niezwykłego. Nagle poczuł się przeniesiony w inne miejsce. Stracił zdolność widzenia i słyszenia otoczenia, ale bardzo wyraźnie czuł obecność Matki Bożej. W trakcie tego doświadczenia usłyszał słodki, mądry głos mówiący do niego po angielsku.
Przesłanie, które otrzymał Fra Davi, napełniło go niepokojem, nie tylko z powodu treści, które ujawniło, ale także z powodu odpowiedzialności, jaką czuł, aby podzielić się nim z innymi. Ogarnął go strach przed brakiem wiary i ośmieszeniem. Pomimo jego prób zignorowania wiadomości i skoncentrowania się na modlitwie, głos nie ustawał, głęboko go niepokojąc. Szukając wskazówek, Fra Davi zwrócił się do przyjaciela, ojca Wile, i ujawnił całe doświadczenie. W odpowiedzi ojciec Wile wspomniał o książce zatytułowanej Trzy dni ciemności, o której brat Davi nie wiedział aż do tego momentu. Nie bój się 3 dni ciemności, które nadejdą na ziemię. Ci, którzy żyją zgodnie z moimi naukami i poświęcają się modlitwie, zostaną ostrzeżeni w swoich sercach na tydzień przed tym wydarzeniem. Moje dzieci, żałujcie za wasze grzechy i zintensyfikujcie wasze modlitwy, o co uparcie prosiłam. Trzymajcie wodę święconą i pobłogosławione przedmioty religijne w waszych domach i rozwijajcie szczególne nabożeństwo do Najświętszego Serca Jezusa, zawsze trzymając przed Nim płonącą świecę. Ważne jest, aby nauczyć się żyć z mniejszą ilością dóbr materialnych, zadowalając się tym, co niezbędne. A wy, kapłani, oprócz żarliwej modlitwy, zachęcajcie ludzi w waszych parafiach, aby robili to samo. Trzymajcie się z dala od tych, którzy głoszą bunt i nieposłuszeństwo, ponieważ są oni naśladowcami Antychrysta. Czuję głęboki smutek z powodu zakonników na Zachodzie, którzy porzucili znaki swojej konsekracji. Będą łatwym celem dla pokus szatana, a osłabieni nie będą w stanie wytrzymać ataków, których doświadczą. Niech powrócą do życia w świętości i posłuszeństwie Chrystusowi, mojemu Synowi. Nie lękajcie się, chrońcie się w miłości Boga, w modlitwie, w czytaniu Pisma Świętego i poprzez przyjmowanie sakramentów. Będę z wami w tych trudnych czasach. Zaufajcie mi, a znajdziecie bezpieczne miejsce. Dla tych, którzy zmagają się z własnymi grzechami, nie traćcie nadziei, ponieważ Bóg, w swojej nieskończonej dobroci, widzi każdy wasz wysiłek w kierunku zmiany. Brat Davi, wciąż bardzo niepewny siebie, szukał powodów, by nie ujawniać wiadomości, ale jego duchowy doradca poradził mu, by ją upublicznił. 11 września, gdy przebywał w San Antonio, pomagając w przygotowaniach do wizyty papieża Jana Pawła II, poczuł silne pragnienie modlitwy przed obrazem Matki Bożej z Guadalupe.
Kiedy przybył na miejsce, miał niezwykłe doświadczenie. Brat Dawi relacjonował, że wizerunek dziewicy wydawał się być żywy, a ona zbeształa go za to, że jeszcze nie rozgłosił orędzia. Chcę, abyś zapisał wszystko, co powiedziałam ci w Medjugorje, zanim o tym zapomnisz i zaniósł to biskupowi, aby o tym wiedział, brzmiały jej słowa. Tego samego dnia, 11 września 1987 roku, prawie miesiąc po otrzymaniu wiadomości, brat David ją zapisał. 2 tygodnie później przekazał wiadomość biskupowi Johnowi Josephowi Fitzpatrickowi, który po jej przeczytaniu powiedział, że nie widzi w jej treści żadnych błędów doktrynalnych i zachęcił brata Dawiego do jej upublicznienia, ale ostrzegł go, że napotka na duży opór. Biskup zauważył również, że objawienia nie były nowe. Brat Dawid twierdził, że otrzymał informacje inne niż te zawarte w przesłaniu. Według niego, przed wielkim uciskiem na niebie pojawi się wielki znak. Krzyż tak czerwony jak krew Chrystusa, widoczny dla wszystkich, wierzących lub nie. Stanie się tak, ponieważ według dziewicy głos Boga jest wyryty w sercu każdego człowieka i każdy zrozumie znaczenie tego znaku. Jeśli chodzi o 3 dni ciemności, dziewica podobno ujawniła, że demony zostaną uwolnione z piekła, a ciemność będzie tak intensywna, że ludzie nie będą nawet w stanie zobaczyć własnej ręki przed oczami. Ostrzegła, że ci, którzy nie są w stanie łaski, umrą ze strachu w obliczu furii demonów. Aby się chronić, ludzie powinni szczelnie zamykać drzwi i okna i nie poddawać się nawoływaniom głosów, ponieważ demony będą naśladować głosy znajomych ludzi, aby wywabić ich z domów. Dziewica ujawniła również, że niektórzy ludzie zostaną wybrani na męczenników w ciągu tych 3 dni, ale Bóg da im siłę, by wytrwać, a ich ciała zostaną zabrane do nieba przez aniołów. Poprosiła również o modlitwy, aby 3 dni ciemności nie miały miejsca zimą, ponieważ zimno byłoby nie do zniesienia. A bez elektryczności ludzie nie będą mogli się ogrzać, stojąc w obliczu gryzącego zimna, które tylko zwiększy ich cierpienie. Dziewica Maryja prosiła o modlitwę szczególnie za kobiety w ciąży, które nie będą mogły liczyć na pomoc medyczną, oraz za tych, którzy żyją samotnie, zwłaszcza młodych ludzi, którzy będą celem strasznych pokus. Ostrzegła również przed próbami przewidywania, kiedy to wydarzenie nastąpi. Zgodnie z przesłaniem, należy skupić się na przemianie własnego życia i wzmocnieniu wiary. Kolejne ważne zalecenie zostało skierowane do rodziców, aby uczyli swoje dzieci modlitwy od najmłodszych lat. Modlitwy dzieci będą miały szczególną moc podczas 3 dni ciemności, odgrywając kluczową rolę w tym okresie.
Dziewica Maryja ostrzegła również przed próbami ucieczki na wieś w nadziei na uniknięcie kary. W ciemności ludzie zgubią drogę, ogarnie ich panika, będą walczyć między sobą, a wielu z nich umrze. Po tym oczyszczeniu ludzkości nastąpi odnowa natury i powstanie bardziej sprawiedliwego świata, w którym ludzie będą pracować, kierując się miłością, a nie pieniędzmi. Dziewica wzywa nas do rozpoczęcia tej transformacji już teraz, poprzez pokutę, poszukiwanie świętości i praktykowanie miłości. Orędzie kończy się specjalną prośbą skierowaną do kapłanów. Są oni wezwani do przygotowania wiernych na nadchodzące trudne czasy, wzmacniając ich wiarę i promując nawrócenie. Dziewica zachęca ich do ostrzegania przed powagą grzechu i nadchodzącym sądem, zachęcając ich do odważnego przekazywania tych ostrzeżeń. Intrygującym aspektem jest to, że ojciec Oliveira miał również szczegółową wizję tego wydarzenia, poprzez powtarzający się sen, który trwał 16 lat, od 2003 do 2019 roku. W wizji ojca Oliveiri wszystko zaczęło się od czerwonawego nieba, jakby płonącego, po którym nastąpiło szybkie zaciemnienie. Ludzie schronili się w domu, starannie zamykając wszystkie otwory, podczas gdy zapanowała całkowita ciemność. Wewnątrz domu grupa 20 do 30 osób zgromadziła się wokół pobłogosławionych świec, szukając ochrony. Szczególnie niezwykłe jest podobieństwo między wizją ojca Oliveiri a wiadomością otrzymaną przez brata Dawiego. Kapłan donosił, że słyszy niepokojące dźwięki dochodzące z zewnątrz i nieustannie ostrzegał ludzi, aby nie wyglądali na zewnątrz i zachowali ciszę, wzmacniając ostrzeżenia Dziewicy Maryi, aby nie zwracać uwagi na zewnętrzne wezwania. Kolejnym istotnym punktem zbieżności jest czas trwania wydarzenia, podkreślający powagę i przygotowanie potrzebne do stawienia czoła tym dniom ciemności. Wizja ojca Oliveiri jest niezwykle zbieżna z ideą 3 dni ciemności, wspomnianą przez brata Dawiego. To naprawdę fascynujące, że te dwie wizje, choć pochodzą z różnych źródeł i w różnym czasie, mają tak wiele wspólnych elementów. Może to być postrzegane jako wzajemne wzmocnienie tych objawień. Należy jednak pamiętać, że zawsze musimy podchodzić do takich objawień z rozwagą i rozeznaniem, zgodnie z nauczaniem Kościoła, który nakazuje nam nie traktować tych przesłań jako części depozytu wiary, ale jako możliwe pomoce duchowe. Moi drodzy bracia i siostry, dzisiaj mówimy o orędziu Matki Bożej z Medjugorje o 3 dniach ciemności. Niestety, wiele osób próbuje przewidzieć dokładną datę tych dni, co nie jest właściwe. Ostatnio widzieliśmy różne kanały w internecie, które twierdziły, że wydarzenie to będzie miało miejsce pod koniec lipca, ale jak wiemy, nic się nie wydarzyło.
To wyraźnie pokazuje brak odpowiednich badań lub niepełne zrozumienie tych proroctw. Przed 3 dniami ciemności nastąpi okres wielkiego oszustwa podczas panowania Antychrysta. Kulminacją tego panowania będą 3 dni ciemności, które niektórzy interpretują jako Armagedon wspomniany w Księdze Objawienia, rozdział 16, werset 16, reprezentujący ostateczną bitwę z siłami zła. Zgodnie z tymi interpretacjami, po 3 dniach ciemności zło zostanie ostatecznie pokonane, a szatan wraz ze swoimi zwolennikami zostanie na zawsze uwięziony w piekle. Wydarzenie to oznaczałoby początek nowej ery, w której wpływ zła nie będzie już istniał nad tymi, którzy podążają za Bogiem. Dla ochrony w tym okresie zaleca się używanie pobłogosławionych świec, zwłaszcza tych z Dnia Matki Bożej Gromnicznej i świec z Lourdes. Uważa się, że tylko te świece zapewnią światło podczas 3 dni ciemności. Warto zauważyć, że zarówno w Garabandal, jak i w Medjugorje, miejscach, w których objawiła się Matka Boża, nie użyła ona konkretnie terminu 3 dni ciemności. W Garabandal wydarzenie to mogło być określane jako wielkie karanie. Te objawienia, choć intrygujące, muszą być zawsze rozważane z wiarą i rozumem, trzymając się mocno tego, czego uczy nas Kościół, bez popadania w niepotrzebne spekulacje. Najważniejszą rzeczą jest skupienie się na osobistej przemianie, modlitwie i życiu wartościami chrześcijańskimi, przygotowując nasze serca na to, co ma nadejść, czy to w czasach pokoju, czy ucisku. Aby 3 dni ciemności miały miejsce, najpierw muszą mieć miejsce dwa ważne wydarzenia. Ostrzeżenie, w którym każda osoba zobaczy swoje grzechy tak, jak widzi je Bóg, a następnie cud. W Medjugorje niektórzy uważają, że wydarzenia te mogą być powiązane z 10. tajemnicą, która nie została jeszcze ujawniona. Ale co powinniśmy zrobić w obliczu tych objawień? Jako wierni katolicy, naszym głównym obowiązkiem jest prowadzić święte życie, wiernie podążając za naukami Kościoła i przygotowując się duchowo każdego dnia. Niech Matka Boża chroni nas i wstawia się za nami w tych trudnych czasach. Musimy pozostać czujni, ale zawsze ufać w nieskończone Boże miłosierdzie. Zjednoczmy się w modlitwie. Pomóż, Mary Jo, już czas. Pomóż, Matko Miłosierdzia. Ty jesteś potężna, by ratować nas w potrzebie i niebezpieczeństwie, bo gdzie ludzka pomoc zawodzi, Twoja nie. Nie, nie możesz gardzić żarliwymi błaganiami swoich dzieci. Pokaż, że jesteś matką tam, gdzie potrzeba jest największa. Pomóż, Mary Jo, już czas. Pomóż, Matko Miłosierdzia. Amen. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Zostaw polubienie i subskrybuj kanał Dzisiejsze Prorocze Słowo na YouTube. Włącz powiadomienia klikając na dzwonek, aby otrzymywać inne posty.